Nie udało nam się tu spotkać w dniu urodziny solenizanta Kamila Migockiego, który zawsze chętnie i bezinteresownie chodzi z nami na imprezy. To przyjęcie jest także na jego cześć. Panie Kamilu, Kamilku, Liga.
Z okazji twoich urodzin nagraliśmy dla ciebie filmik, ponieważ dziś będzie agonia i nic nie będziesz pamiętał. <laughs>
Żebyś zawsze miał przy sobie twardą marihuanę.
Kto cię dzisiaj posunie? Tak dokładnie jak ja. Kto wypieści cycunie i wyrucha za dnia.
Replay! Replay!
Kto cię dzisiaj posunie? Tak dokładnie jak ja.
3 październik. Zwardoń. Muzyka. Alkohol. Seks. Mayday. Urodziny Kamila. Lecimy!
Będę brał cię w aucie, cię.
Żebyśmy tej nocy słyszeli trzask stukających się kieliszków.
Czemu wy nie macie tutaj kieliszków?
Żebyś zawsze miał hajs.
Kamil, ty jesteś zbyt anorektyk, by być top model. Bardzo mi przykro.
Do celu masz niewiele, tak, a gdy upadniesz, pomogę ci wstać. Po prostu walcz, nie poddawaj się, to może być twój szczęśliwy dzień.
Żeby ptak ci nasrał z luftu na twojego iPada.
Siema Kamil, chcesz przeżyć metamorfozę ze mną i mieć płaski brzuch? To narysuj pępek na plecach. I proszę, skończ z wymówkami, że wciągniesz brzuch i się skończy.
Klata, plecy, barki.
Żeby zawsze było cię stać, abyś był gruby.
Patrz, jakie bogactwo, kurwa. Patrz, czym jedzie, kurwa. Zobacz, kurwa. Bogacz, kurwa, pierdolony.
O! <laughs> Kamil, pamiętaj, jaja muszą być.
Żebyś nie jebnął dzisiaj na zawał.
Lej.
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 Gorzą.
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 Ten gorzoł.
Liga, lej tą wódkę.
Hera, koka, hasz, LSD. Ta zabawa po nocach się śni. LSD, hera, koka i hasz. Podziel się z kolegami, czy masz.